Cześć wszystkim, tutaj Marcin Fryncko z tej strony, jak zawsze. Witam Was wszystkich w przeglądzie newsów. Newsów jest 6. Już poszła recenzja tego tęgoryjca, to już go tam macie. Newsów jest 6, tak jak mówiłem. Są różne, dużo jest takich newsów ze świata, ale będzie parę ciekawych z Polski. Pierwszy news dotyczy ciekawego zjawiska, że nawet katolikom w Polsce nie podoba się to, jak jest prowadzona religia w szkole, nie? Lekcje religii. No i katolicy masowo wypisują dzieci z lekcji religii. No bo często się słyszy na przykład, że dziecko dostało na przykład od katechety jedynkę za to, że na przykład napisało czy powiedziało, że lubi Halloween, albo że na przykład katecheta mówi dzieciom, że od czytania Harry'ego Pottera w człowieka wstępuje szatan, czy coś takiego, nie? No i po prostu ludzie uważają, że to jest głupie, że to jest tępa indoktrynacja, promocja fanatyzmu religijnego. No i nie chcą na takie coś posyłać dzieci, no bo nawet katolicy no jednak chcą żyć w miarę w świeckim społeczeństwie, no bo chcą mieć te prawa, które gwarantuje im po prostu współczesna cywilizacja, nie? Natomiast no lekcje religii są taką tępą po prostu indoktrynacją, tam nie ma nic świeckiego, nawet te lekcje etyki, one nie są świeckie, bo tam też jest tam pieprzenie o Bogu, że tam Bóg jest podstawą praw w krajach chrześcijańskich i tego, albo według chrześcijan i tego typu rzeczy. <coughs> No i ludzie nie chcą mieć z tymi lekcjami religii i etyki nic wspólnego. No i bardzo dobrze. No Kościół z tym wojuje, no i próbuje na siłę zmuszać ludzi do lekcji religii lub etyki. Zapominając, że to po prostu podejście Kościoła jest do tych lekcji jest największym problemem. No bo wiecie, no wszędzie w Europie można legalnie zwolnić dziecko z lekcji religii. Wszędzie po prostu w Europie jest to możliwe. No tylko nie w Polsce, nie? To znaczy w Polsce też jest to możliwe, no ale po prostu księża nie chcą, nie? Że chcą, księża i katecheci chcą, żeby te lekcje były za wszelką cenę obowiązkowe. No to jest złamanie prawa człowieka, nie? Jakby te pomysły Czarnka weszły w życie, no to by się skończyło tym, że ludzie by skarżyli Polskę do Trybunału Europejskiego i bardzo dobrze.
No i to w ten sposób właśnie wygląda, nie? Tak po prostu według mnie nie powinno być, nie? Że po prostu się zmusza ludzi do lekcji religii lub etyki. To jest kwestia tego, jak program tych lekcji zorganizuje Kościół, nie? No bo Kościół jest za lekcję religii i etyki odpowiedzialny. Zobacz, no nawet w krajach, gdzie formalnie niby te lekcje są obowiązkowe, nie? No ale tam też można na przykład zwolnić dziecko z lekcji religii na wyraźne życzenie rodziców. No czyli rodzice muszą po prostu podanie do szkoły napisać o to, nie? No ale jednak z tego prawa do złożenia tego podania, żeby nie wychowywać po prostu na lekcji religii, nie uczyć lekcji religii, no to korzysta na przykład w takiej Szwecji czy Danii tam 1,5% ludzi średnio, nie? Średnio, czyli to niektóre roczniki to wszystkie chodzą na religię. Dlaczego? No bo tam są po prostu te lekcje prowadzone świecko, fajnie. Się po prostu uczą dzieci o różnych religiach, jest dialog międzyreligijny. Każdy na tych lekcjach, nieważne czy jest ateistą, czy jest katolikiem, czy jest luteraninem, jest mile widziany. No i po prostu sobie te dzieci tam razem z katechetą i między sobą rozmawiają na tematy tam moralne, religijne. Takie tematy i rozmowy to prawie każdy lubi, nawet ateiści lubią na takie tematy sobie pogadać czasami, nie? Ja też czasami lubię, no. Mimo że jestem ateistą, mimo że często tam wojuję z kościołem i się wyśmiewam, no ale na takie tematy moralne nawet lubię pogadać, nie? Nawet na zasadzie takiej, no, że życie jest dla samej przyjemności, nie? A katolik mnie próbuje przekonywać, że nie jest, nie? No, to tak po prostu jest, no, że ludzie na takie tematy lubią gadać, nie? Kolejny news, no to jest sprawa podkomisji Macierewicza. Chodzi o to, że te podkomisje to coraz częściej się okazuje, że to była jedna wielka farsa i po prostu na tym marnowano pieniądze. Zmarnowano prawie 82 miliony złotych. Pod adresem na pana Antoniego Macierewicza no, zostały złożone po prostu donosy do prokuratury. No i bardzo dobrze, nie? No, uważam, że generalnie PiS powinien być jako partia zdelegalizowana. No niestety to się nie stanie. No ale obecna władza powinna robić wszystko, żeby pisowców po prostu wsadzić do więzienia, nie? Kolejny news, no to jest wydalenie z Polski ambasadorów.
Część ludzi uważa, że pan Sikorski prowokuje w ten sposób Rosjan. Ja uważam, że niekoniecznie, no. Wiecie, mamy prawo utrzymywać stosunki, relacje polityczne z kim chcemy, nie? No jeżeli nam jest bliżej z Ukrainą w wielu kwestiach, no to ją wspieramy siłą rzeczy, nie? No na tyle, ile możemy. No to jest takie wsparcie dyplomatyczne, nie? No i na takim wsparciu dyplomatycznym się powinniśmy przede wszystkim opierać, nie? Z tym wysyłaniem sprzętu to ja uważam, że to powinno być bardzo ostrożnie. I to powinno być w zamian za coś, nie? Od Ukraińców. Choć ja nie mówię tutaj, żeby brać od nich pieniądze. Oni są już i tak zrujnowani przez tą wojnę, będą się odbudowywać latami, no to na cholerę ich dręczyć jeszcze żądaniami jakichś pieniędzy, nie? No tutaj to ten. No natomiast no, można na przykład z nimi uzgodnić kwestie historyczne chociażby, nie? Wołyń, kwestie tam tych banderowców, kwestie, przepraszam, kwestie na przykład ich roszczeń terytorialnych wobec Polski. To są takie rzeczy, które w zamian za polską pomoc na przykład z dostarczaniem sprzętu można by było po prostu z Ukraińcami dogadać. I tutaj też muszę pochwalić pana Sikorskiego, że to jest robione, nie? Pana Tuska. No zapisu, no to myśmy wszystko oddawali za friko, nie? A tutaj na przykład pan Donald Tusk czy pan Sikorski mówi, ale zaraz, zaraz, ale wy musicie nam też coś dać. Może być na przykład kwestia tam z pochowaniem tych ludzi pomordowanych na Wołyniu zrobione i tak dalej. Tutaj mi się generalnie zachowanie polskiego rządu po prostu bardzo podoba i to jest takie działanie nawet fajne, nie? Kolejny news, no to jest sprawa tego, że Korea Północna wysłała żołnierzy do Rosji, żeby wspierali po prostu Rosję w wojnie z Ukrainą. Jest to sytuacja bardzo, bardzo groźna, ponieważ no może z tego wyjść większa wojna, nie? No, kolejny kraj się włączył do wojny, wspiera Rosję. To jest bardzo niebezpieczna sprawa. No, można sobie wyobrazić, co będzie, jak jacyś żołnierze koreańscy z północy zginą, nie? No, będzie na pewno wielka cheja, będzie na pewno Kim Dzong Un bardzo nam mocno groził, że nas to zbombarduje, że nas to rakietami rozwali i w ogóle. No oni już mają taką technologię, że potrafią te rakiety z głowicami nuklearnymi dość daleko wyrzucać, nie? Jak oni nam na przykład testują, że to prawie już za morze japońskie leci, nie? <clears throat> No i tam zawsze Japonia tam im grozi, że im zestrzeli te rakiety, nie? No to to już jest po prostu groźne, to już daleko nawet te rakiety mogą lecieć, nie?
Nie wiadomo, jak jeszcze daleko będą oni mogli to wysyłać. No, nigdy nic nie wiadomo. No i może z tego wyjść wielka właśnie wojna. Też na przykład Korea Południowa już chce na przykład wspierać Ukrainę, nie? No i co? No, czyli na przykład północno-koreańscy żołnierze zginą od południowo-koreańskiej broni. No to ciekawe, no to co się stanie, nie? Jest to bardzo dla nas wszystkich niebezpieczne. Kolejny news, no to jest kwestia tego, że w Australii, w północnej części Australii wznawia się przepis, który pozwala zamykać do więzień 10-letnie dzieci. No wcześniej było to podniesione do lat 12, no, ale jednak przywracają do lat 10. Jest to tłumaczone tym, że chcą zmniejszyć wskaźniki przestępczości wśród dzieci i młodzieży. Natomiast no, ludzie, którzy się zajmują psychologią dziecięcą, organizacje pozarządowe, obrońcy praw człowieka mówią, że to są złe zmiany i to po prostu nie zmieni, nie zmniejszy przestępczości. Natomiast no, skrzywdzi się po prostu dzieci, nie? No bo takie dziecko, no, które przebywa w więzieniu, no to ono już po prostu będzie mieć zrujnowaną psychikę, zrujnowane życie. No z kolei na przykład, bo to partia liberalna tam w Australii to wymyśliła, no to ci liberałowie na przykład twierdzą, że to jest właśnie ochrona tych dzieci, żeby te dzieci na przykład nie wyrastały w patologicznych rodzinach. No ale no jeżeli się w więzieniu zetkną z innymi przestępcami, no to też będą w patologicznym środowisku, nawet jeszcze bardziej, no bo to będą, mówię, tam jacyś bandyci i tak dalej, nie? No to i tak się te dzieci tam zdegradują. Ja generalnie jestem przeciwko w ogóle karaniu dzieci. Uważam, że dzieci nawet za morderstwa i najcięższe przestępstwa nie powinny odpowiadać. To jest po prostu przepis po prostu w tej Australii okrutny według mnie i bestialski. Ja uważam, że dzieci powinny być całkowicie ponad prawem. Nie powinny właśnie nawet za najgorsze rzeczy odpowiadać, bo dzieci są po prostu ważniejsze od porządku społecznego, od wszelkich innych rzeczy ważniejsze. I dzieci po prostu nie powinny w ogóle odpowiadać, nie? Tak ja po prostu uważam, nie? No natomiast no zobaczymy. Niektórzy, na przykład rząd Tasmanii chce podnieść wiek, żeby w jakim można trafić do więzienia do 14 lat. No tutaj za rządem Tasmanii jak najbardziej kibicuję. No zobaczymy, jak to będzie po prostu wyglądało. No ale uważam w ogóle, że powinno się znieść odpowiedzialność karną dla ludzi poniżej 18 roku życia. Kolejna rzecz, no to jest, jak wiadomo, Izrael groził i planował atak na Iran. No niestety te informacje o tych atakach wyciekły do internetu. No i to spowodowało, że chyba będzie opóźnienie ataku. Izrael na razie się z tego planu wycofał. No kiedyś na pewno Izrael dokona odwetu, no bo musi dokonać odwetu, nie? Za te bombardowania, które tam Iran zrobił. Natomiast no, zostało to opóźnione. No z jednej strony dobrze, bo nie będzie wojny kolejnej, natomiast no rozumiem też, że Iran chce się, że Izrael, Boże, przepraszam, nie Iran, tylko Izrael, przepraszam najmocniej, że Izrael chce się bronić, no i to jest dobrze, no Izrael ma prawo się bronić, jeżeli jest atakowany przez Irańczyków, czy przez Libijczyków, czy Palestyńczyków, no to jest po prostu prawo Izraela jako suwerennego kraju do obrony swoich granic, do obrony swoich obywateli. No i tak powinno po prostu być, nie? No niestety tutaj tak to wygląda, że będą musieli się wstrzymać przez te. Ciekawe, kto to w ogóle te przecieki puścił, tak za bardzo tego też tak przyznam się szczerze, że no to była taka informacja, no troszkę, którą czytałem pobieżnie, nie? No, natomiast no zobaczymy, co tam Izrael zrobi, nie? Bo wiecie, kwestia ewentualnej wojny z Izraela z Iranem to jest taka, że Izrael ma broń atomową, nie? No i jeżeli Izrael będzie za bardzo przypierany do muru, no to Izrael może te głowice nuklearne odpalić, nie? I tutaj będzie po prostu jedna wielka kicha, nie? No Izraelczycy, no to oni mają tych polityków swoich dosyć twardych, to nie są tacy politycy jak u nas, no tylko oni tam twardo stawiają na interes swojego kraju, tak nawet kosztem w ogóle wszystkich ludzi po kolei poza Izraelczykami. No i tutaj po prostu może być nieciekawie z tego, nie? Jeżeli Izrael się bardzo na ten Iran wkurzy, nie? No zobaczymy, co to z tego się stanie. To wszystko, co miałem do powiedzenia w dzisiejszym przeglądzie newsów. Czytam sobie teraz Las Zaginiony Agnieszki Pietrzyk. Na razie powolutku to będę czytał, to ma chyba 300 stron, no to troszeczkę mi to zleci. Natomiast no co, no mam nadzieję, że się przegląd newsów podobał. Ostatnio się prawie w ogóle nie oglądał, nie? Jak przestałem wrzucać Na grupy facebookowe przeglądy newsów, no to prawie nikt <laughs> ich nie ogląda. Będę musiał chyba już znowu wrzucać, nie? No chociaż też nie chcę przyjaciołom tam za bardzo spamić, nie? Na tych grupach. No ale cóż, no zobaczymy. Zobaczymy, jak to będzie. Może wrzucę, <laughs> może nie wrzucę. Ja to teraz, wiecie, teraz jak podjąłem tą pracę w tej firmie komunalnej, no to też tak wrzucam troszkę wcześniej nagrywam te vlogi, żeby to tam w poniedziałek wrzucić, nie? No bo wcześniej to nagrywałem już w poniedziałek, jak szukałem pracy, no bo miałem więcej czasu, nie? No natomiast no w poniedziałek już tak nie nagrywam, tylko nagrywam w piątek, nie? Żeby po prostu być rano wypoczęty, nie? No ja w pracy lubię być wypoczęty, lubię być wyspany w miarę, bo jak ja nie jestem wyspany, to ja później po prostu dostaję świra, nie? No co, no trzymajcie się, do zobaczenia, do usłyszenia, pa pa.